Witamy Państwa bardzo serdecznie, nareszcie razem, jak Wam obiecałem wczoraj, dzisiaj jesteśmy razem. Chciałbym przedstawić, to moja żona, dawno nieobecna w Antidotum, Sylwia, <laughs> z nazwiskiem Wilk, ma takie fajne nazwisko. A oto jej mąż.
Zapisane w Biblii.
A oto jej mąż,
Mój mąż, Witek Wilk.
O,
Znany mąż.
znana żona.
<laughs> Nie, po prostu dzisiaj jakaś głupawka.
To dobrze, bo Sylwia dzisiaj ma wolny dzień, Sylwia
Witek ma wolny dzień. Nie, to ty masz wolny <laughs> dzień, ty masz wolny dzień.
nie ma nic do roboty, a ja muszę iść na basen, bo już półtora miesiąca nie byłem na basenie, słuchajcie.
Jak to ja nic nie mam do roboty. No i tak właśnie dzisiaj musisz pracować.
Muszę popracować, muszę pomachać rękami.
Iść na basen, pójść do jacuzzi, pójść do sauny.
Do jacuzzi muszę pójść, do sauny nie, sauny nie lubię.
Taki masz dzisiaj pracowity dzień.
O. No, może ktoś chce ze mną, zapraszam, tylko że to już dla was będzie wczoraj. <laughs> Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, kochani, dzisiaj mamy znowu z Księgi Mądrości. Bóg chyba chce, żebyśmy byli mądrymi. Takie mam przeczucie, że w tym tygodniu Bóg chce, żebyśmy byli mądrymi według standardów Bożych. No to posłuchajmy.
Amen. Jest w mądrości duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, nie zadający bólu, miłujący dobro, bystry, niepowstrzymany, dobroczynny, miłujący ludzi, mocny, niezawodny, beztroski, wszechmogący i wszystkowidzący, przenikający wszelkie duchy rozumne, czyste i najsubtelniejsze. Mądrość bowiem jest ruchliwsza od wszelkiego ruchu. Przez wszystko przechodzi i przenika dzięki czystości. Jest bowiem tchnieniem mocy Bożej i przeczystym wypływem chwały Wszechmocnego. Dlatego nic skażonego do niej nie przylgnie. Jest bowiem odblaskiem wieczystej światłości, zwierciadłem bez skazy działania Boga, obrazem Jego dobroci. Jedna jest, a wszystko może. Pozostając sobą, wszystko odnawia, a przez pokolenia zstępując w dusze święte kształtuje przyjaciół Bożych i proroków. Bóg bowiem miłuje tylko tego, kto przebywa z mądrością, bo ona piękniejsza niż słońce i niż wszelki gwiazdozbiór. Porównana ze światłością uzyska pierwszeństwo, po tamtej bowiem nastaje noc, a mądrości zło nie przemoże. Sięga potężnie od krańca do krańca i włada wszystkim z dobrocią. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Cóż powiedziałbym, kochani, cóż dodać, cóż ująć z takiego wstępu o mądrości. I teraz Bóg jest taką mądrością i Bóg chce tobie, mi takiej mądrości udzielić. Dzisiaj to jest takie piękne, bo można zobaczyć, którą z tych cech już posiadam, a której nie posiadam. I jak Sylwia lubi zadanka, to to byłoby dobre zadanko. Przejrzeć dzisiaj ten fragment, zobaczyć, Co już mi zostało udzielone, która z tych cech, może jeszcze nie w pełni, ale już jest gdzieś we mnie rozwinięta, a która jest daleka po prostu jak drugi biegun, nie? Której ewidentnie mi brakuje. I kochani, to jest też piękne takie, nawiązując do wczorajszego czytania, wczoraj mieliśmy o tym, że mamy stać się jak Bóg i w psalmie mieliśmy bogami jesteśmy, więc no mamy stać się też tak mądrzy jak Bóg. Czyli te wszystkie cechy wypisane w tym fragmenciku, krótkim bardzo, a jakże obszernym z drugiej strony, no mają występować w nas. Bóg nas do tego zaprasza. I dzisiaj chciałbym, bracie i siostry, żebyś dzisiaj, żeby każdy z nas, łącznie ze mną, tak, żebyśmy się otworzyli na to, żebyśmy pochcieli, by to wszystko w nas mieszkało. No i teraz pytanie, jak to zdobyć? <clears throat> W innym miejscu czytamy, początkiem mądrości jest, ktoś umie dokończyć zdanie? Bojaźń Boża. Czyli pokazanie Bogu, tak Panie, we wszystkim Ty masz pierwszeństwo co do mnie. Poddanie się Bogu. Początkiem mądrości jest bojaźń Boża. Więc jeżeli chcesz, bracie i siostro, być jak Bóg, w tym pozytywnym oczywiście rozumieniu, czyli wypełnieniu woli Bożej, no to daj Bogu pierwszeństwo we wszystkim. O, przyleciał ten piękny ptaszek właśnie teraz. Daj Bogu absolutne pierwszeństwo we wszystkim. Bojaźń Boża. Boże, Ty jesteś pierwszy we wszystkim, nie ja. Nie moje, lecz Twoje niech się dzieje. No to jest też taka postawa oczywiście pokorna, czego Bóg od nas jakby oczekuje. I kochani, to co mnie dotyka bardzo dzisiaj, to mnie dotyka w tym fragmencie, że mądrość nie rani. Mądrość nie rani drugiego. Zauważcie, że jak Jezus przychodził, mówił, te 3 lata Jego mowy mamy, Jego mowa była zawsze budująca i zachęcająca. Nawet jak jakiś błąd wykazywał, to On zachęcał do zmiany. On nie skreśla człowieka, nie? I ja to jest taka cecha, którą chciałbym, że też przyjąć, by umieć w wypowiedzi kogoś nie skreślić, kogoś nie zranić. Choć często mi to nie wychodzi, więc widzimy, że na pewno tej części mądrości jeszcze nie posiadam. No ale to mnie dotyka dzisiaj, może dlatego, że tego może najbardziej mi brakuje, tak? Żeby właśnie nie ranić swoją wypowiedzią, swoim mówieniem gdziekolwiek, nie? Żeby ta mowa była zawsze budująca. To mnie dzisiaj bardzo zachęca i pobudza. I amen.
Amen. Dzisiaj psalm 119. <laughs> Takie piękne, bo wczoraj jeszcze mówiłam, że tak często jest psalm 34. Ostatnio też mnie jak nie było na antidotum, to też był psalm 34. I tak mówię jeszcze do Witka, jak rzadko jest psalm 119. No jest dzisiaj i cudownie.
Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Twoje słowo, Panie, jest wieczne, niezmienne jak niebiosa. Twoja wierność przez pokolenia, umocniłeś ziemię, by trwała. Wszystko trwa do dzisiaj według Twych wyroków, bo wszelkie rzeczy Ci służą. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Okaż Twemu słudze światłość swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Niech żyje moja dusza i niech Ciebie chwali. Niech mnie wspierają Twoje wyroki. Amen. Cudne jest dzisiaj ten fragment z psalmu, bo to jest taki króciutki fragment z tego psalmu najdłuższego. Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Dla mnie jest to takie bardzo ważne, ponieważ zmieniają się czasy, zmieniają się okoliczności, ludzie zmieniają swoje zdania. My się ciągle też zmieniamy. Oczywiście Słowo Boże też nas zachęca do zmiany, ale w kierunku Bożego myślenia, w kierunku właśnie tej Bożej mądrości, która jest dzisiaj w pierwszym czytaniu. Natomiast dla mnie budujące jest zawsze to i takie umacniające, że Boże Słowo trwa na wieki. I to, co robi Bóg, jest wieczne, jest niezmienne, jest takie mocne. I w tym drugiej zwrotce dzisiaj mamy: wszystko trwa do dzisiaj według Twych wyroków. I to, co Bóg postanawia, to, co Bóg robi, jest takie właśnie trwałe i to na Bogu mogę budować. Na Bogu mogę budować swoje życie. I to pierwsze czytanie, bo dla mnie ten dzisiejszy psalm też bardzo odnosi się do pierwszego czytania, bo to, co mamy w psalmie, poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Boża mądrość jest cudowna i to przebywanie w niej, przebywanie też w Duchu Świętym, bo dla mnie ten fragment też jest o tym właśnie działaniu Ducha Świętego. To przebywanie w Duchu Świętym poucza właśnie, daje tak wielkie rzeczy i zaprasza nas do wielkich rzeczy, no bo czytając to pierwsze czytanie, no jest dla mnie takie bardzo ważne, bardzo ważne też w moim życiu. I też zawsze mnie dotyka, wzrusza, jak sobie patrzę na ten właśnie też tą wielkość i wspaniałość i napełnienie, jakie ma Bóg, jaką pełnię ma Bóg. A to jest też wszystko dla nas. To jest wszystko dla nas, ponieważ ten Psalm 119 zachęca nas do tego psalmista, aby przyjmować prawo Boże, aby żyć według tego prawa, aby każdy dzień był wypełniony też pochylaniem się nad Słowem Bożym. My to prawie w każdy dzień robimy tutaj w Antidotum, ale Też jest taka zachęta dla każdego z nas, żeby właśnie wchodzić w to Słowo Boże i prosić Ducha Świętego o światłość i pouczenie, aby rozumieć to Słowo Boże, aby poddawać się Jemu, temu Słowu, by ono właśnie w swojej mocy przemieniało nasze myślenie, to co właśnie o czym pisał święty Paweł, żebyśmy w liście do Rzymian, żebyśmy przemieniali nieustannie swoje myślenie, a przemienia je właśnie Słowo Boże, zgłębianie Słowa, mądrość Boża, Duch Pański przemienia nas do tego, byśmy byli cali wypełnieni Słowem Bożym, pouczeniem Bożym. I naprawdę wtedy jesteśmy w stanie podejmować trafne decyzje, dobre decyzje, właściwie budować relacje. Słowo Boże jest takim też budowniczym życia. Ja to widzę, że Słowo Boże buduje życie, buduje sposób życia, sposób postępowania. Jest takie wielkie, naprawdę wielkie jest Słowo Boże. Mnie Psalm 119 też zawsze porusza do uwielbiania Słowa, do tego, by uwielbiać Boga, który jest Słowem, do uwielbiania Słowem, bo daje właśnie światłość, uczy, daje to życie, wspiera we wszystkich też naszych działaniach właśnie Słowo Boże. I to, co było w refrenie, w pierwszej zwrotce, że Słowo Twe, Panie, jest niezmienne na wieki. To jakby daje takie poczucie bezpieczeństwa i daje taki fundament, żeby się nie zachwiać, żeby nie upaść. A jak się upaść, to mieć na czym się oprzeć. To jest właśnie Słowo Boże i chwała Tobie, Słowo Boże. Amen.
Amen. I mamy dzisiaj aklamację z Jana 15, z 5 wersetu. <clears throat> Ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Czyli widzimy tą synergię, to połączenie jedno z drugim. Ja muszę być w Panu, a Pan będzie we mnie. To przedwczoraj mieliśmy o tym, że zamieszkamy u Niego, tak? Ja z Ojcem przyjdziemy, zamieszkamy u Niego. Czyli we mnie ma być Bóg, we mnie ma być Bóg, a ja mam być w Bogu, wpięty w Pana Boga. Zawsze to powtarzamy, że my też mamy to łatwo w katolicyzmie, bo przez chrzest jesteśmy wszczepieni w Kościół, w Chrystusa, a przez sakramenty mamy cały czas przedłużenie tego dla swojego życia. No oczywiście ważne, żeby te sakramenty były też przyjmowane z wiarą, a nie jako zwyczaj, bo jako zwyczaj to nie działa jak magia. No i mamy teraz Ewangelię z Łukasza, dalej Łukasz, 17 rozdział, następny odcinek, posłuchajcie.
Jezus zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób dostrzegalny i nie powiedzą, oto tu jest albo tam.
Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam: oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi. Bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, jaśnieje od jednego krańca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie z Synem Człowieczym w dniu Jego. Wpierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym przez to pokolenie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zobaczcie, Jezus zapytany przez faryzeuszów, czyli też widzimy, faryzeusze też zadają pytania, oni też czują, że nie wiedzą, być może też po to, żeby go oczywiście na czymś pochwycić, albo najczęściej tak jest. Ale pytanie jest, kiedy przyjdzie Królestwo Boże? Odpowiedział im, Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób dostrzegalny. I nie powiedzą oto tu albo oto tam, nie? Królestwo Boże jest pośród was. To jest taka totalna zmiana myślenia, to co Jezus nam pozostawia, bo my mówimy, zobaczcie, w Ojcze Nasz, zresztą w modlitwie, którą nam Jezus pozostawił, przyjdź Królestwo Twoje. Czy Jezus nam mówi, gdzie dwóch lub trzech w imię moje, tam ja jestem pośród nich, nie? No, Królestwo Boże jest wśród nas. Jeżeli Bóg mieszka we mnie, jeżeli Bóg mieszka w tobie, to gdy my się razem spotkamy, to pomiędzy nami jest Królestwo Boże. Czyli Królestwo Boże jest pomiędzy tymi, którzy świadomie wybrali Boga i żyją z Bogiem. Bo oczywiście też można świadomie Boga odrzucić w którymś momencie. To Bóg cię nie zmusza, żebyś zawsze z Nim żył. Ale ci, którzy są w tej relacji z Bogiem, chcą żyć w tej relacji z Bogiem, świadomie wybierają, ja chcę Boga, pomiędzy nimi jest Królestwo Boże. I to jest rzecz, której totalnie nie rozumieją faryzeusze. Dla nich jest to, no właśnie przez to, że są faryzeuszami, to oni nie pragną prawdziwie Boga i relacji z Bogiem. Wiadomo, można powiedzieć, nie wszyscy, bo jak ludzie są ludzie Kościoła, którzy żyją z Bogiem, są ludzie Kościoła, którzy nie żyją z Bogiem, tak? Ale jakby w większości czy w założeniu, no faryzeusze to są ci, którzy nie szukają wpierw Królestwa Bożego. Jezus przychodzi i pokazuje zmianę myślenia. To Królestwo jest pomiędzy wami, dlatego też nas potem naucza, że Słowo Boże, że Bóg nie mieszka w domu ręką uczynioną, czyli nie mieszka w budynkach. Bóg mieszka w nas. Bóg mieszka w nas. To jest totalna zmiana myślenia. I teraz, gdy ja zacznę świadomie żyć tym, że Bóg mieszka we mnie, to poprzeze mnie może się zmieniać świat dookoła, gdziekolwiek nie pójdę, bo ja tam wtedy zanoszę Królestwo. Więc Królestwo Boże jest tam, gdzie są uczniowie Królestwa. Amen? Gdzie są uczniowie Królestwa, wyznawcy Królestwa. I na przykład, zobaczcie, islam ma bardzo mocną świadomość tego samego faktu, bo ktoś powie, dokąd sięga państwo islamskie? No, do tego miejsca, gdzie jest muzułmanin. Ja jestem dzisiaj w Polsce jako muzułmanin, tu jest ziemia Allaha. Przemieszczam się jutro do Niemiec, tu jest ziemia Allaha. Oni to mają od dziecka wpojone. Teraz zobaczcie, no chrześcijaństwo powinno być podobnie, nie?
Jako Polak teraz wyjadę do Australii i co? I tu jest Królestwo Boże. Wyjadę na Antarktydę i powiem, tu jest Królestwo Boże. Wchodzę do pracy i mówię, tu jest Królestwo Boże. A Królestwo Boże ma pewne zobowiązania. W Królestwie Bożym działają pewne zasady. Niezależnie od państwowych zasad działają zasady Królestwa. I winienem jestem w tych wszystkich miejscach na pewno pozostawiać po sobie miłość. Bóg nas zaprasza do zupełnie innego życia, w innym zupełnie funkcjonowaniu. Dlatego mówi do uczniów zaś, do uczniów rzekł, już nie do faryzeuszów, teraz do uczniów, bo faryzeuszom wytłumaczył, a teraz do uczniów rzekł, przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, czyli no mówi o tym, że on za jakiś czas umrze, na końcu to mamy, tak? A nie zobaczycie. Powiedzą wam oto tam, oto tu, nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi, bo jak błyskawica zabłyśnie jaśnieje od jednego krańca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie Synem Człowieczym w dniu Jego. Wpierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym. Czyli Jezus daje im kolejną zapowiedź swojej męki, ale im pokazuje, jak On zniknie, to nie biegnijcie, nie szukajcie. Ponieważ gdy On powróci, On już mówi o swoim zmartwychwstaniu, to będzie, jak mówi się, ten grom z jasnego nieba. No i ta wiadomość, pamiętacie, potem się niesamowicie rozeszła. Mamy nawet uczniów z Emaus, którzy w ciągu jednej godziny przebiegli 11 kilometrów. Tak pędzili, tak, żeby wpaść i oznajmić to innym uczniom, spotkaliśmy Pana. On mówi, nie da się nie zauważyć mego powtórnego przyjścia. I powiem tak samo jest z nawróceniem. Nie da się nie zauważyć w człowieku zmiany wynikającej ze spotkania z żywym Bogiem. On staje się innym człowiekiem, bo staje się synem Królestwa Bożego. Amen.
Amen.
I Ojcze, Ty, który masz piękne życie dla nas, Ty, który jesteś pięknym Bogiem, który udziela siebie nam, Ty, który sprawiasz, że jesteśmy uczestnikami Królestwa Bożego, bądź uwielbiony i wywyższony. I Panie, chcemy poruszać się w Twoim Królestwie, żyć w Twoim Królestwie, poszerzać Twoje Królestwo i wypełniać wolę Ojca w niebie. Ale Panie, my wpierw chcemy być pełni Ciebie, mieć, Panie, to doświadczenie i, Panie, nie stracić tego doświadczenia Twojej bliskości. Niech to Królestwo Twoje, Panie, działa pomiędzy nami, niech działa w naszych małżeństwach, niech działa w naszych rodzinach, niech działa na naszych bliskich, Panie, wśród których żyjemy. Niech Twoje Królestwo się poszerza, Panie, niech synowie Królestwa będą aktywnymi synami Królestwa, Panie, którzy te piękne cechy Bożej, Bożej mądrości sami doświadczają i poprzez to doświadczenie zanoszą innym. Panie, niech Twoje Królestwo się poszerza. Wielbię Cię, Panie, wielbię Cię i, Panie, mówię, że chcę więcej. Pragnę więcej Twojej mądrości, pragnę więcej, Panie, Twoich przymiotów, pragnę, Panie, więcej Twojej natury, by, Panie, w świecie wchodzić i dokonywać zmiany w tym świecie. Dzięki Tobie. Bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Tobie i cześć. Wszelka chwała i cześć. Wywyższam Cię, Panie. Wywyższam Cię, Panie.
Mam obraz takiego naszyjnika srebrnego, który jest jakby za ciasny na szyję, jakby trochę przyduszał, trochę był niekomfortowy. No i wiadomo, no wystarczy go zdjąć, żeby nie był ciasny, niekomfortowy, ale Bóg mówi, że tak jest w czyimś życiu, on się czuje, jakby trochę był takim niekomfortowym łańcuchem związany, który ogranicza. Bóg mówi, zdejmij, ale co to znaczy dla ciebie zdejmij? Powiesz tą sytuację dzisiaj Bogu i powiedz, Boże, Ty ją rozwiąż, bo ja nie umiem. A Bóg umie zdjąć ten za ciasny łańcuch z twojego życia. Amen.
Amen. Jest też osoba, która źle się czuje od jakiegoś czasu ciałem, tak w ciele źle się czuje i Pan Bóg mówi, zaprasza cię do zbadania się, bo spada ci żelazo. Mam taki właśnie mam takie słowo, żeby zbadać poziom żelaza w swoim organizmie i uzupełnić braki.
Amen.
Amen.
Jutro znikną szyny kolejowe <laughs> w okolicy. Mam też przekonanie, że ktoś ma ograniczenia ruchu w chodzeniu, no i Bóg też przychodzi do twojego ograniczenia z uzdrowieniem. Dziękuję Ci, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
I też takie częste bóle głowy i zawroty Pan Bóg też komuś zabiera. Chwała Ci, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Jest też osoba, która chciałaby komuś przesłać w ramach wskazania drogi do Boga. Chciałaby przesłać książkę, ale masz takie wątpliwości, czy możesz, czy nie przekroczysz jakby tego w tej osobie gdzieś, nie urazisz jej. I Pan Bóg zachęca cię, wyślij tę książkę. Wyślij. Bóg się posłuży tą książką w życiu tej osoby. Znaczy już teraz posługuje się tobą. Amen.
Amen. No wraca do mnie, to powiem, to chyba chodzi o Anetę. Dostałaś od kogoś różowe kwiaty, a ty nie lubisz różowych kwiatów i twój grymas na twarzy bardzo to pokazał, że ty nie lubisz tych różowych kwiatów. I że jakby rzekomo wszyscy powinni o tym wiedzieć, ale ktoś mógł o tym zapomnieć. I Bóg mówi, przyjrzyj się intencji serca, dla której dostałaś te różowe kwiaty, a nie temu, że tamtej osoby oczywiście, która ci je podarowała. I zadzwoń może i podziękuj. Tak, no i powiedz, że wyraz twarzy był trochę niewłaściwy, ale że bardzo dziękujesz. Wyraź taką wdzięczność. Amen.
Amen.
I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi.
Amen.
Amen.
I Bożego dnia, i do zobaczenia.
Bożego dnia.
Pa!
Bożej obecności. Amen.
I przez Boża obecność przez was zaraża następnych Bożą obecnością. Amen.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga.
Uwielbiam, widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem, stojąc przed Twoim tronem.